Witam serdecznie Państwa. czternastego listopad dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Drodzy Państwo, stoimy, można powiedzieć, u progu zimy. Proszę Państwa, stoimy u progu zimy. Moje rodziny pszczele są bardzo marne, więc postanowiłem im troszkę pomóc, aby im było łatwiej przetrwać zimę. No i przy takim zabiegu sprawdzamy zawsze, ja, o, ten zatwór, czy jest zakitowany, twardo stoi. Bo proszę Państwa, jeśli ten zatwór nie będzie zakitowany, to ta czynność, co ja chcę zrobić, mija się z celem. No niestety, rodziny pszczele będą docieplone. Worek, który nie ma żadnych zapachów. To jest, proszę Państwa, kukurydza z Mercosuru, czyli z Brazylii mielona. Taki pan, co ma zakład z chrupkami, ją sprowadza i sprzedawał te worki akurat ze względu, że nie mają żadnych chemicznych śladów zapachowych. Ja to zaaprobowałem. Proszę Państwa, następnie bierzemy sobie siano i wpychamy małymi kąskami do środka, aby w ulu nie było jakichś tam bocznych buforów z powietrzem, bo to wszystko, drodzy Państwo, źle wpływa na utrzymanie odpowiedniej ciepłoty w ulu. Co prawda pszczoły będą mieć mniej czystego powietrza, które by się bardzo przydało przy zanieczyszczeniu powietrza, no bo ludzie są tak biedni, że palą plastyki, buty, szmaty, co się da w piecu, w kotłach C O. Także u nas pszczoły z otwartymi dennicami prawdopodobnie by się struły. No tu zrobiłem błąd.
Bo zostawił tę część ula odkryta, to jest duży błąd. I pszczoły będą sobie musieć to, nie pszczoły, tylko ja na wiosnę, skrobać. I proszę Państwa, tu mam takie różne. O, zakładamy. No i szereg, drodzy Państwo, panów będzie mówiło, że pszczoła sobie radzi z zimnem, tylko nie radzi sobie z wilgocią w zimie. Proszę Państwa, zgadza się, pszczoła, ale jaka pszczoła? Gdy literatura zakłada, że pszczoły cztero-pięcioramkowe należy łączyć, bo są za słabe. A ja w pasiece ani jednej takiej nie mam w tym sezonie. I o czym tu, drodzy Państwo, będziemy gadać? Tylko mi te... O, choroba wściekła. Worki sobie tu włożyłem. Proszę Państwa, słabe rodziny, żeby przetrwały godnie zimę, trzeba je godnie zabezpieczyć. Jeszcze nikomu nie zaskoczy, zaszkodziło ciepło. No i moim pszczołom prawdopodobnie też nie zaszkodzi. No i teraz, drodzy Państwo, jestem przed następnym ulem. No ja to tak prosto wybiegłem, drodzy Państwo, w zabory. Nie jestem do tego nagrywania przygotowany w garniturach balowych. No i proszę Państwa, jest tu rodzina, może ma siedem ramek. Tu na końcu już ich nie ma. No i za tym grubym pięciocentymetrowym zatworem chcę im to wypełnić. Zatwór gruby. Ale musimy wziąć pod uwagę to, drodzy Państwo, że wokół zatworu od dołu, z boków mogą być szajby. Mimo że niektóre mocno przylegają, to różnie to bywa. I z, z zimy przeważnie te zatwory są spęczniane, to znaczy, że bokami ciepło się ulatnia. I proszę Państwa, Teraz mamy jesień, troszkę nietypowo jak do ostatnich naszych czasów. Świętego Marcina, jedenastego listopada. No to według ludowych tradycji to się to tak spostrzega. W zależności skąd wiatr, skąd cyrkulacja, taka zima. Jak z północy, no to zima lub wschodu zima mroźna, z zachodu letka, z południa w ogóle zimy ma nie być. Tu się okazuje, że Świętego Marcina mieliśmy cyrkulację z południowego zachodu bardziej niż z południa, a synoptycy nam już od, za parę dni zapowiadają siurkiem spadki nocne z tendencją wzrastającą do nowego roku. To nie możemy powiedzieć, że gdy będą spadki non-stop, że to nie jest zima. O i znów nie zabezpieczyłem tu przed brudzeniem ula. Gadu, o, wystarczy. Sprawa załatwiona. Sianko drobniutkie jest najwłaściwsze. No i takie pszczoły będą mieć piękny rozwój wiosenny. Według literatury należy to robić na wiosnę najlepiej. No ale proszę Państwa, przy mroźnej zimy, zimie na wiosnę z tych rodzin by nie zostało nic. Najlepiej, gdy rodziny są tak zabezpieczone przed podkarmianiem. Wtedy idzie bardzo prawidłowe układanie gniazda. I teraz to czepujemy i sprawa załatwiona. Wszystko mocno zakitowane, to znaczy, że tu pszczoły jeszcze są. Dziwne, że e, otwór na słoiczki tak mocno zakitowany. Hmm. To znaczy, że ta pszczoła raczej szuka ciepła, a nie przewiewów. Proszę Państwa, gdyby to były mocne rodziny, wystarczyłby mi tu na tej powałce drewnianej położyć dosłownie nic. O taką, taką wykładzinę, tako, takie ocieplenie z filcu.
Ale tutaj jakby czerwienie szło, bo lekko gąbka zawilgocona. I proszę Państwa, teraz przejdę do następnego ula. Teraz przechodzę do następnego ula. Bateria mi się kończy. Proszę Państwa, już od kilkadziesięciu lat nie było w mojej pasiece takiej interwencji. No ale teraz niestety było tak warozy, że i moje metody sobie nie poradziły. Ale prawdopodobnie w przyszłym roku w mojej pasiece już takich problemów nie będzie. O, tu mi pszczoły idą. Gdy zacznę stosować, drodzy Państwo, gdy zacznę stosować odkładówki pomocnicze, chwilowe, chwilówki i warozę dosłownie wynosić z ula. Na tym to będzie polegało. Bateria mi miga. Ja się dobieram do następnego ulika. Dobrze, żem zasłonił, bo one by mi tu wyskoczyły w tym ulu. By wyskoczyły. Także na przezimowanie rodzin pszczelich w tym sezonie w mojej pasiece tej zimy są marne perspektywy. A gdy przyjdzie ciężka zima, nawet pięćdziesiąt procent pasieki mogę stracić. No ale To tylko z powodu tego, że zbyt ryzykowne posunięcia czynię z warozą. Ale mi się wydaje, że przy odkładówkach, chwilówkach i wynoszeniu warozy to będę miał całkiem przyzwoite rodziny pszczele. No w tym roku to pięknie ich przysiadła waroza, no niespotykana rzecz. Od pięciu lat takich cudów nie miałem. Aż się stało. Tak tu pszczoły mi brzę-, brzękają. Nie da się nic ruszyć, bo by poszły w górę. Niestety będę musieć ten filc oblepić kitem. A te zawsze jakaś ta izolacja będzie. Jednak zobaczę, czy mi się zatwór nie... O kurda. Zatwór się lekko przesunął. Tak, pszczoły chodzą. Zatwór się lekko przesunął, który muszę, drodzy Państwo, podkitować. Jak Państwo widzą, tu pszczoła mi wyszła do, do wierzchu. Niech kamera obserwuje, a ja muszę jakiegoś paska znaleźć po, po, po biowarze. Idę na szafkę. No jestem, drodzy Państwo, ale te paski już mi się zaczynają kończyć. Udało się. I to mogę całkiem wyrzucić. No, proszę Państwa, jak Państwo widzicie, ta rodzina Państwo widzicie, jak Państwo widzicie, ta rodzina nie jest znów taka najmarniejsza. Gdzieś tam stojak, statyw, to wszystko mi się przewraca. Coś podobnego. Pięknie. O, i tam do środka. No to powinna być też pszczółka, bo miałem, ale jej nie mam, gdzieś podziałem. Pszczoły zaczynają wyskakiwać. On jest na, na szczęście ta rodzina nie należy do marnych rodzin, jak Państwo widzicie. Mocno wyszła, tylko mi <laughs> zginęła wkładka. Dobrze, będzie i szmatka, jak nie ma wkładki. No i to zabezpieczyć. I proszę Państwa, takie przesunięcie zatworu spowodowałoby to, że pszczoły nie miałyby dostępu do pokarmu na ostatniej ramce. Także w czasach, gdy jest tendencja, żeby wszystko wietrzyć, wentylować, a ja, widzicie Państwo, uszczelniam na mrozy. To jest jedyne logiczne uzasadnienie tego stanu rzeczy, drodzy Państwo. I tak wygląda, tak yy, po prostu taka nadopiekuńczość musi być, aby to przetrwało. Ale to nie gwarantuje sukcesu, gdy zaczną temperatury spadać do minus dwudziestu stopni, bo szereg słabych rodzin, gdzie jest kilka pszczół i matkę, gdzie tylko liczą na matki zapasowe, mogą sobie nie poradzić. Na pewno będziecie, proszę Państwa, mieli z tego śmiechu, bo czym słabsza rodzina, to lepiej wentylować. dziewięćdziesiąt dziewięć pszczelarzy powie i będzie im lepiej. No to sobie wentylujcie, a ja będę ocieplał. No i zobaczymy na wiosnę, jak się to skończy, jak wystartuje. Drodzy Państwo, literatura mówi pięć, cztery ramki to rodziny do łączenia. Gdybym ja chciał te swoje rodziny połączyć, to z trzydziestu uli zostałby mi jedna albo dwie rodziny. A co mi po tak mocnej rodzinie pierwszego marca? Mi pszczoły są potrzebne mocne na pierwszego maja, drodzy Państwo. Czasem jest lepiej, jak rodzina jest troszkę słabsza niż bardzo mocna.
Bo nie wpada w nastrój bezrobocia. Tak to ma stale nastrój robo-, roboczy i na maj może zdążą się rozwinąć. No i proszę Państwa, śledźcie mój kanał, obserwujcie, jak ta przygoda w tym roku z tymi pszczołami moimi się skończy. I jeszcze raz nadmieniam, że mam zrobionych już na pięćdziesiąt procent pasieki odkładówki, do których będę parę razy w sezonie wynosił warozę z macierzaków. I proszę Państwa, tym ujęciem czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku serdecznie się z Państwem żegnam.